Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na mały haul zakupowy. Pokażę Wam wszystkie prezenty, które udało mi się kupić dla moich najbliższych. Niestety nie miałam takiej możliwości w Paryżu, żeby zrobić jakikolwiek shopping, dlatego że nie mieliśmy zwyczajnie na to czasu, grafik jest dość napięty. Dzisiaj byliśmy w Muzeum Yves Rocher, obecnie jestem w La Casilli, jeżeli mnie śledzicie, to o tym doskonale wiecie na pewno. Mieliśmy godzinę wolnego, z czego oczywiście zwiedzanie, na którym mi najbardziej zależało, ale udało mi się wejść do dwóch sklepów, co prawda za dużo nie ma, ale mam nadzieję, że się czymś zainspirujecie, może spodobają Wam się te pomysły na prezenty, małe pamiątki dla najbliższych. Zacznę od sklepu Yves Rocher. Kiedy byliśmy w tym muzeum, weszłam sobie na chwilę.
Tutaj chcę kupić pamiątki, między innymi takie kwiatki do posadzenia są podobno.
Bardzo mi się spodobała taka ściana, w której były miody, marmolady i właśnie takie nasionka z ogrodu Yves Rocher. To kosztowało trzy dziewięćdziesiąt euro. I to są takie małe doniczki i w środku nasionko, możemy to zasadzić i patrzeć, jak rośnie. Bio i organiczne oczywiście. I wzięłam tak, wszystkie w sumie rodzaje, bo były trzy rodzaje. Wzięłam dla moich córeczek, jak również dla mojego męża. I mamy, żeby mi się to tylko nie zbiło. Uważam, że to jest naprawdę kapitalny prezent, szczególnie z takiej podróży, w której wracam. I do tego jeszcze dostałam dwie próbki, a nie trzy, przepraszam, próbki dostałam. Mamy tak, Sebo Vegetal, perfumy, taką chusteczkę nasączaną i próbkę perfum, który już na moim kanale widzieliście. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Uważam, że to jest świetna sprawa i rewelacyjna pamiątka. Podobno te niebieskie są właśnie najbardziej wytrzymałe kwiatki. I jeszcze można było kupić miody, dżemy, marmolady na tej ścianie, oprócz oczywiście kosmetyków, które tam możecie znaleźć. I ja tutaj mam miodzik. To jest miód wielokwiatowy. Myślę, że bardzo fajna pamiątka, tak jak marmolada lub dżemik. Następnie weszłam do sklepu, w którym były różne smakołyki. <laughs> Wydaje mi się, że tutaj pani mi zapomniała dać paragonu. No ale nic, tak mniej więcej Wam powiem. Sól. Sól kosztowała chyba trzy dziewięćdziesiąt, jeżeli dobrze pamiętam. To jest dość spora paczka, ale były większe. No, dziewczyny nawet brały większe te paczki. Ja uważam, że ta w zupełności wystarczy. Tak sobie pomyślałam, że może to dla mojej mamy będzie. Dla moich córeczek wzięłam takie dwie bombonierki, takie pudełeczka, w którym są krówki. Oni mają bardzo dobre krówki, takie różne Kremy z krówek, takie coś trochę jak Nutella lub sosy z krówek. Bardzo dużo takich rzeczy. Z krówek to kosztowało, wydaje mi się, trzy euro, trzy pięćdziesiąt, jakoś tak. No i to może być fajne pudełeczko. Stwierdziłam, że będą się na pewno bardzo cieszyły, a ja chcę jeszcze im coś kupić na lotnisku, no bo tak jak mówię, nie ma tutaj za bardzo czasu na to. I jeszcze ciastka. Słuchajcie, powiem tak, tutaj naprawdę są przepyszne różne ciastka, jakieś pieczywo, croissanty, przeróżne jakieś tam drożdżóweczki, bułeczki, chleb, te bagietki, o matko, na każdym kroku są jakieś piekarnie, wszystko pięknie pachnie, schodzi jak świeże bułeczki dosłownie i rzeczywiście, no, można tutaj zjeść naprawdę bardzo dobre pieczywo. Ciasteczka, te ciasteczka kosztowały sześć albo pięć euro, jakoś tak. Bardzo mi się podobała jedna taka naprawdę ogromna puszka ze złotą gałką, można tam później fajnie coś przechować i to wygląda rewelacyjnie w kuchni na przykład albo w dużym pokoju, tylko że się bałam, że tego wszystkiego nie zmieszczę, bo trochę tych kosmetyków jest i nie chcę później dopłacać za bagaż albo nie wiem, nie spakować się. Mi się to wszystko jakoś tam udało dopiąć, tą walizkę, ale były różne inne wzory. Wydaje mi się, że to jest takie regionalne. Taka fajna pamiątka. I jeszcze wzięłam takie ciasteczka. Czekajcie, to są... Nie, to są te same ciasteczka, tylko w innej oprawie trochę. Ile tu jest? sto osiemdziesiąt gram. One kosztowały też pięć euro, jakoś tak. A te są... Ile tu jest gram? sto trzydzieści. Niebieskie. Bardzo ładne. Coś mi się tu sypie z tych kwiatów. <laughs> Muszę je chyba schować do tej torebeczki. Musiała jakoś zafoliować, nie wiem, papierem obwiązać czy co. I teraz pokażę Wam rzeczy z Yves Rocher, które dostaliśmy i obiecałam Wam, że je zobaczycie. Słuchajcie, z góry Was przepraszam za światło, bo ono mi trochę płata tutaj figle. Wychodzi, <laughs> chowa się, ale mam nadzieję, że jakoś się nam uda tutaj dogadać. Torba z Yves Rocher i mamy tak, do usuwania makijażu taka mała ściereczka, ściereczko-gąbeczka. Ja to Wam już pokazywałam kiedyś na kanale. To jest fajna sprawa, ponieważ nie musimy używać już nic innego praktycznie. Oczywiście możecie sobie do tego dołączyć jakiś żel do demakijażu, ale nie musicie absolutnie i to jest też kapitalna sprawa na wyjazdy, jeżeli chcecie zminimalizować swoją ilość kosmetyków. Następnie krem. Ten krem Wam już pokazywałam, on jest świetny, zresztą wzięłam go <laughs> tutaj ze sobą. Ten krem i krem do rąk. A więc pomyślałam, że dam mojej mamie do tego kwiatka, soli, ciasteczek i tak dalej. Do demakijażu dwufazowy z tym kwiatkiem, którego kupiłam.
Dla moich dzieci, znaczy nie wiem, zobaczymy, wybiorą sobie. On jest bardzo dobry, usuwa makijaż wodoodporny nawet. Oczywiście to zależy, co lubicie najbardziej, bo na przykład niektóre osoby wolą sobie zmywać pod prysznicem, inne najbardziej lubią zmywać mleczkiem. Niektórzy używają takich dwufazowych płynów, żeli i tak dalej, i tak dalej. Krem do rąk, który już widzieliście na moim kanale. On jest świetny, nie podrażnia skóry, bardzo fajnie się wchłania szybko, nawilża dogłębnie, można od razu wysłać es em esy i nie tylko, więc to Wam serdecznie polecam, jeżeli będziecie mieli ochotę. Oni mają też takie malutkie kremy do rąk, które możecie sobie wsadzić do torebki, przeróżne naprawdę zapachy i składy tych y, wszystkich swoich kosmetyków, kremów i tak dalej, więc to Wam polecam, żeby sobie zobaczyć. No i mamy tutaj jeszcze dwa w jednym. Toner i mleczko do demakijażu. Jeszcze taki olejek do demakijażu, który z tego co pamiętam jest ich bestsellerem absolutnym. Także myślę, że jeżeli lubicie tą markę, to na pewno znacie. To światło mi płata taki figle, że nie wiem, czy to dzisiaj w ogóle nagram. Jeszcze oczywiście kosmetyki, które Wam już wcześniej pokazywałam, ale tak na szybko. To jest szampon i odżywka. Bardzo fajna seria, naprawdę ją lubię i Wam serdecznie polecam. Tutaj jest jeszcze scrub, który już Wam pokazywałam wcześniej na kanale. Nie wiem, czy to widać. Myślę, że jakoś w miarę to widać. Do tego mamy żele pod prysznic, które absolutnie uwielbiam. I one mają bardzo fajną wielkość, właśnie idealną na wyjazdy, do podróży i nie tylko. Jeżeli lubicie często sobie zmieniać jakieś żele pod prysznic, to tutaj macie ogromny wybór, bo gama jest też szeroka. Ja najbardziej lubię te z maliną i z granatem. Proszę bardzo. Do tego mamy ten lakier. On jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Czerwony, to jest taki idealny czerwony lakier, bym powiedziała. A ja planuję sobie zdjąć hybrydę na stopy i na dłonie. Aha, tego Wam jeszcze nie pokazałam. Anti-Age Global, taka esencja. Nie wiem, czy to mi się uda dzisiaj nagrać, słuchajcie, naprawdę nie wiem. Korektor rozświetlający. Szminkę z Yves Rocher, to jest mat sto pięćdziesiąt sześć. Tusz do rzęs, który również Wam wcześniej pokazywałam, Feel Stronger. Nawet tutaj go zapakowałam. Sobie mogłam tyle nie brać kosmetyków. Starałam się naprawdę to minimalizować, ale ciężko jest. I jeszcze eyeliner zero jeden Noir. I my zrobiliśmy wczoraj szminkę. Zaraz Wam pokażę ją, poczekajcie. Niestety pani mi ją zahaczyła. Mi się tak trochę rozwaliła. Ale zobaczcie na to.
Jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, to widzieliście ją wcześniej, a jeżeli nie, to mm, widzieliście ją we vlogu już na pewno. Piękny kolor, bardzo mi się podoba i w ogóle oni tutaj dodają niebieski pigment, który sprawia, że zęby wydają się bielsze, także warto jest skusić i spróbować, jak będziecie mieli ochotę. Jeszcze tylko na koniec pokażę Wam ten piękny widok z okna. Nie mogę się nacieszyć. Nasz hotel. Ptaki śpiewają. Jest bosko. Nie ma tego za dużo, ale jak widzicie, no naprawdę nie było czasu zupełnie na jakieś zakupy. Jeszcze liczę na strefę bezcłową, ponieważ lecimy przez Amsterdam. Może się nam jeszcze uda coś znaleźć dla dzieciaków. A tymczasem ja się zbieram, ponieważ lecę do spa. Mam tutaj gotowy zestaw na jakiś zabieg. Muszę sobie wybrać albo na twarz, albo na ciało. Wydaje mi się, że tym razem chyba wybiorę coś na twarz. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki, pa pa!